Radio Katowice.
A gościem o tej porze jest Weronika Papiesz z Zagrody i Ogrodnictwa Niezłe Ziółka w Mikołowie, zielarka z zamiłowania. Witam serdecznie.
Dzień dobry, witaj Wojtku, witaj.
Koniec marca, początek kwietnia, czyli zima nam się kończy, rozpoczyna nam się wiosna. No i pierwsze podstawowe pytanie, jakie prace w naszych ogrodach na nas czekają? Ale nie mówimy o tych olbrzymich ogrodach, o tych dużych, tylko mówimy nawet o tych najmniejszych, które mamy na balkonach, bo to też ogródek, który może przynieść satysfakcję.
Tak, i ogromną radość. <clears throat> Jeszcze raz witam Państwa bardzo serdecznie. No już w pełni wiosennym nastroju. Nastrój wiosenny, ale to też oznaka do tego, aby zakasać rękawy i już poważnie wziąć się za prace ogrodnicze. No jeżeli tutaj w marcu oszczędzaliśmy się tak troszeczkę i zaniedbaliśmy czy to balkon, czy ten nasz mały ogródek, to teraz już naprawdę ostatni dzwonek na takie wiosenne porządki. No i czyli tutaj mówimy o wszelkiego rodzaju przycinaniu, przekopywaniu, czy sianiu, sadzeniu, nawet rozmnażaniu naszych roślin, które już w ogródkach mamy. Ostatnia pora na to, aby oczyścić kępy bylin, aby przyciąć suche gałązki zeszłoroczne, oczyścić z liści. No i też dobry moment na to, aby rozmnożyć byliny kwitnące latem. I tutaj mam na myśli również te zioła, które w naszych ogrodach czy na tarasach, w skrzynkach balkonowych są z nami rokrocznie. Na przykład majeranek, macierzanka, melisa, tymianek, cząber. To wszystko te, te zioła, które już są z nami kilka lat, warto je odmłodzić właśnie przez podział kępy, aby raz, że mieć więcej, a dwa, odmłodzimy, będziemy mieli lepsze plony.
Jak odmłodzimy... Mhm. Kiedy odmłodzimy, kiedy powycinamy wszystkie te e, starsze pędy, prawda, te zeszłoroczne, no to wiadomo, że odbiją nowe, które też nam pokażą, że to wiosna się zaczyna, nowy sezon, wszystko rusza, wszystko startuje. Ale
Tak, teraz jest odpowiedni moment, żeby właśnie o to zadbać, żeby później właśnie móc się cieszyć pięknymi, zdrowymi roślinami, bo to przede wszystkim dla ich kondycji.
pewnie. Ale z wiosną to jest tak, że niestety bardzo szybko przemija, tak jak szybko przemijają niektóre kwiaty, a w zasadzie większość. Ale
Pewnie masz na myśli te cebulkowe, prawda?
aha, mam na myśli tulipany. No one jeszcze, jeszcze nie zakwitły, tak. Ale teraz już narcyzę, prawda? Te wszystkie przebiśniegi, hiacynki, tak.
Tak, hiacynty, szafirki.
I teraz pytanie wiąże się z tymi cebulkami. To pytanie pochodzi także z Państwa telefonów. Cebulki, które przekwitły, czy wyrywamy je od razu po tym okresie, czy zostawiamy w ziemi na cały sezon?
Zostawiamy je jeszcze dość długo, ponieważ mm, jedyne, co musimy zrobić, to urwać przekwitnięty kwiat, ale w taki sposób, aby zostawić łodygę i liście, żeby nie zahamować tych procesów życiowych cebulki, aby ona mogła dalej rosnąć, ale nie wysilała się już na nasiona. Czyli to urywamy, ale zostawiamy, musi ten proces naturalnie minąć. Następnie wykopujemy cebulki, zasuszamy, no i oczywiście jesienią z powrotem do gruntu i czekamy na wiosenne efekty. A teraz na nasze balkonowe skrzynki mogą trafić te rośliny, które nie boją się przymrozków, zarówno tych porannych, jak i tych nocnych, czyli wszelkiego rodzaju pierwiosnki, bratki. Możemy jeszcze dosadzić również te rośliny cebulkowe, które w dużych ilościach są w różnych sklepach ogrodniczych dostępne.
Mhm. A propos tych przymrozków, to tak do zimnej Zośki, tak? Trzeba uważać na to, co wystawiamy.
No tak, tak. Dopiero wtedy będziemy mogli za- posadzić te rośliny, które są jednorocznymi, które kwitną do późnej jesieni, ale niestety musimy uważać na te przymrozki, które mogą te młode rośliny zniszczyć. No i trzeba uważać na ślimaki, które uwielbiają je. No.
No, niestety. Wróćmy teraz do tematu, który poruszyliśmy przed miesiącem. Przy okazji każdemu damy radę, bo zaglądamy na nasze parapety, na które wysialiśmy z początkiem marca. No właśnie, wysialiśmy przeróżne rzeczy i teraz to robi się zielone, wzrasta.
No myślę, że parapety są obficie już zielone.
<laughs> Mogą, mogą być, tak. I co z tym dalej? Co robimy, jak pojawiła się choroba grzybowa? To też, też jest pytanie naszego słuchacza, bo jak się okazuje, są sprawdzone metody i to bardzo naturalne.
Mhm. Tak, na pierwszy, pierwszy krok to nie, nie sięgajmy od razu po chemiczne środki. Spróbujmy tych naturalnych. Warto tutaj zaopatrzyć się w mydło potasowe, które jest w postaci płynnej również, na bazie czosnku.
Ale gdzie je kupować?
W każdym sklepie ogrodniczym teraz do, dostaniemy takie mydło potasowe.
Nie w drogerii, tylko w ogrodniczym.
Nie, nie, nie. W sklepach ogrodniczych typowe mydło potasowe ogrodnicze. I tutaj tam już będzie podane również, jak stosować. Jest to fantastyczny środek na choroby grzybowe. Również pomoże nam w walce ze szkodnikami, na przykład z mszycami. Zarówno ten środek dodawany również do wywarów, czy do wszelkiego rodzaju, czy to takich wywarów ze skrzypu polnego, czy z pokrzywy. Jeżeli dodamy to mydło potasowe, to ono spowoduje to, że na tej roślinie ta substancja dłużej się utrzymuje, co daje nam lepsze działanie i dłuższą skuteczność właśnie w ochronie danej rośliny. No i takie mydło potasowe sprawdzone pomaga zarówno przy tych ma- małych roślinach, zastosujmy to w miarę szybko, aby ta choroba grzybowa się nie rozprzestrzeniła. Pamiętajmy o tym, żeby też przewietrzyć te pomieszczenia, w których mamy te rośliny, żeby zapewnić im odpowiednią właśnie wymianę powietrza.
No właśnie, a jeśli chodzi o wysiewanie rzeżuchy, owsa, mm, no tak, tak, bo, bo przecież do świąt niedaleko, a chcielibyśmy bardzo, żeby, żeby to wyrosło nam e, właśnie z początkiem, no może nie początkiem, bo z połową kwietnia, o, bo wtedy, wtedy są święta.
No właśnie, odpowiedni moment, żeby o tym pomyśleć, czyli żeby już było dość dobrze rozrośnięte, to tak.
Aha, zostały dwa tygodnie.
To teraz też moment, moment na to, aby to już zrobić koniecznie.
No, można też naciąć gałązek zarówno czereśni, wiśni, brzozy, aby też zazieleniło się w naszych wazonach. No tutaj, jeżeli jeszcze wrócimy do tych środków ochrony roślinnej, tych naturalnych, to też warto zastosować sodę oczyszczoną. Pamiętajmy też o niej, ponieważ do oprysków idealnie się nadaje. O czosnku nie zapominajmy, ponieważ tego zapachu i preparatu nie lubią, tak, te mszyce i inne szkodniki.
Nikt nie lubi. Ale z tym czosnkiem to jak wkładamy do doniczki, czy, czy podlewamy takim wywarem?
Możemy podlać wywarem, możemy zrobić oprysk, również bardzo skuteczny. No i jeżeli mamy rośliny w ogrodzie i one teraz zaczynają nam wyrastać, a zainteresowały się już nimi ślimaki, no to tutaj też taki naturalny sposób typu skorupki po jajkach rozgniecione, rozsypujemy na rabatach. No wtedy to taka bariera nie do przejścia dla ślimaka.
O, proszę bardzo. Ja y, znam też z opisów naszych słuchaczy takie y, metody a propos ślimaków, że y, wykopuje się dołek w ziemi, wkłada się puszkę, y, do tej puszki wlewa się piwo, oczywiście bezalkoholowe, bo nie inne, no i podobno wszystkie ślimaki tam się garną.
Mhm. Mhm. No tak, też, też ten sposób jest, <laughs> jest skuteczny.
Czyli, czyli nie tylko my ludzie. A wracając jeszcze do opryskiwania i do tej ochrony roślin, to także pochodzi z naszych telefonów, bo słuchacz kiedyś zapytał, czy um, popiół z papierosów też może być skutecznym takim odstraszaczem albo wzmacniaczem dla roślin, bo gdzieś przeczytał, a nie wie za bardzo.
No z tym to nie, nie próbowałam, ale na pewno popiół drzewny dobrze robi roślinom. Warto też y, odkładać kawę. Chodzi mi o te fusy z kawy. Wysuszyć i również dobry sposób, aby urzeźnić glebę, rozsypać. Warto teraz też pomyśleć o tych naszych małych ogródkach. Jeżeli jeszcze tego nie zrobiliśmy, to wyściółkować kompostem, aby również wzbogacić glebę o substancje odżywcze, ale też zahamować um, przyrost chwastów, jak i zabezpieczyć glebę przed nadmiernym wysychaniem.
No tak, bo w ten sposób urzeźniamy i wszystko to, co rośnie nawet na tych maleńkich ogródkach przydomowych czy balkonowych, wszystko będzie wzrastać z dwukrotną siłą, no bo wiadomo, że wtedy więcej tych kalorii dostarczamy.
Tak, ostatni też moment na posadzenie drzewek i krzewów owocowych, także też już teraz musimy się spieszyć.
Pamiętajmy o tym. Ja oczywiście domyślam się, że będzie sporo telefonów do mm, naszego eksperta. trzydzieści dwa dwieście pięć dziesięć dwadzieścia dwa. Mówimy o tym, co rośnie na parapetach. Mówimy o tym, żeby rzeżuchę już wysiać. Mówimy o domowych sposobach na to, żeby pozbyć się właśnie takich parapetowych szkodników. Więc jeśli ktoś z Państwa ma jeszcze pytania, bardzo proszę. trzydzieści dwa dwieście pięć dziesięć dwadzieścia dwa. Do kolejnej rozmowy wracamy około dwunastej trzydzieści.
Każdemu damy radę. Radio Katowice.